Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym poradniku do wspaniałej gry MENACE, gierki twórców Battle Brothers. Słuchajcie, w tym materiale, w tym poradniku wytłumaczę wam wszystkie zagadnienia, jakie są potrzebne, żeby zrozumieć system walki. Czyli od ilości członków drużyny, po szybkostrzelność, do czego służy, po samą celność, po ciężki sprzęt, po punkty akcji, aż do przygwożdżenia, czyli tego suppression, całego statusu. Ale po kolei. Po kolei. User interface naszych oddziałów. Co sobie możemy z tego odczytać? Mamy każdy oddział, każda jednostka oprócz pojazdów posiada trzy paski. Tak odpowiednio. Tutaj taki paseczek pusty, podzielony na trzy strefy, paseczek szary i paseczek zielony. Niestety im większego zooma robię, ten pasek się zmniejsza. Nie wiem, czy to w opcjach można zmienić, ale nieważne, posłużymy się tutaj. Odpowiednio tutaj mamy ten pasek żółty niby, w sensie on będzie żółty na samej górze, podzielony na trzy sekcje, potem mamy pasek szary i pasek zielony. Ten paseczek tutaj pierwszy, który aktualnie jest pusty, oznacza poziom, jak to jest tutaj nazywane, zdławienia, czyli ten cały suppression, czyli przygwożdżenie. Przygwożdżenie jednostki. Jego stan psychiczny, stan emocjonalny, tak to nazwijmy. Jeżeli ten oddział zostałby ostrzeliwany przez wroga i padłaby tutaj pierwsza część tego paska, w sensie pierwszy ten bar byłby uzupełniony, tak? No to wtedy już jakiś efekt tutaj by się pojawił. Oznaczałoby to, że oddział jest ostrzeliwany, tak? Zmniejszyłaby się celność tego oddziału, ale jeszcze mógłby funkcjonować. A celność i punkty akcji spadłyby wtedy o 30 i nie byłoby 100, tylko by było 70. Jeżeli dalej by ten oddział był ostrzeliwany i wypełniłby się drugi tutaj paseczek, drugi prostokącik, drugi bar, wtedy oddział jest... Jedyne co możemy zrobić, to się czołgać. O tak, kładą się na ziemię, chłopy walą glebę i jedyne co mogą zrobić, to się czołgać. Jeżeli pasek wypełniłby się na maksa, czyli na trzeciego bara, wtedy oddział, tracimy nad oddziałem kontrolę, jest panika i zaczynają uciekać. Paseczek szary oznacza po prostu pancerz, który jest określany tutaj przez statystykę pancerza. Tak, im lepszy pancerz naszym oddziałom damy, tym tego po prostu jest tutaj więcej. Paseczek zielony nie oznacza, znaczy to jest, można powiedzieć, że to jest HP, w sensie hit pointy, w sensie AKA życie naszego oddziału, ale to określa ilość jednostek w oddziale po prostu. W sensie każdy jeden taki prostokącik, chciałem powiedzieć kwadrat, każdy jeden taki prostokącik określa życie jednego członka oddziału. Skoro ten oddział składa się z trzech żołnierzy, tak, czyli z rekruta Hermosa, Nextdora, no i samego Pajka, dlatego są tutaj trzy. Oznacza to tyle, jeżeli straciłbym ten pierwszy bar, jeden z tych, ale nie lider, jeden z tych raczej, w sensie w sumie nigdy się jeszcze nie zdarzyło, żeby lider padł jako pierwszy, to wtedy jedna jednostka stąd umiera. Jeżeli drugi, no to dwa. Analogicznie mamy tutaj tą, jak ona miała, Darby, tak? Darby, która ma 4 tutaj zielone prostokąciki, ponieważ są 4 jednostki w oddziale, tak samo jak i tutaj u Teka, w sensie tego lidera, tak samo jak i tutaj u Lima, tak? To był Lim, to był chyba Lim. Dokładnie tak. Oprócz tych tutaj trzech pasków mamy jeszcze różne modyfikatory typu buffy, debuffy, jakie działają na członków naszych oddziałów, w zależności od pory dnia, misji i tak dalej. Przykładowo zaznaczymy sobie Pike'a, Pike nie ma nic. Zaznaczymy sobie Darby, Darby już jakieś tutaj efekty posiada, określone takimi ikonkami w tym miejscu. Status emocjonalny, determinacja. Ta postać jest zdeterminowana, dyscyplina jest zwiększona o 15%. Torby na magazynki zwiększa liczbę użyć broni drużynowej o 50%. Ten akurat jest perk związany z przedmiotem podręcznym, który ma tam w kieszeni umieszczony. Dodatkowe magazynki po prostu jej dałem. Jeżeli sobie klikniemy na Lima, Lim ma na przykład status emocjonalny euforia, który daje tam też zwiększa dyscyplinę, morale, redukuje uszkodzenia, torby na magazynki też posiada. Tutaj z kolei tech jest obciążony, czyli zmniejszony jest, znaczy zwiększony jest koszt ruchu o każde pole o 3 punkty akcji. Jest to związane najprawdopodobniej z bronią specjalną, której tutaj oddział posiada. Jeżeli chodzi o punkty akcji i pasek, no to jest on zaprezentowany tutaj takim niebieskim, niebiesko-szarym paseczkiem PA, punkty akcji 100 na 100, to można zwiększać. Im oddział jest bardziej dolewelowany, im posiadacie jakieś tam dodatkowe perki, tym te punkty akcji się zwiększają. Żeby wykonać atak czy jakąkolwiek akcję, wszystko jest opisane. Jeżeli klikniemy sobie lewym gdzieś na jakieś pole, żeby się ruszyć, mamy napisane, że tutaj zdejmie 19. Od razu mamy podświetlone, ile punktów nam zostanie po tym ruchu. Jak klikniemy dalej, no to analogicznie się to po prostu usunie. Też ode mnie pokaże nam ile. Jeżeli sobie klikniemy jeszcze dalej, nasza broń na przykład tutaj widzicie zaczyna migać, oznacza to, że po wykonaniu tego ruchu nie będziemy w stanie oddać strzału ani kucnąć. Teraz kucanie jest pokazane, wymaga 10 punktów akcji, oddanie zwykłego jednego strzału 40. Gdybyśmy chcieli skorzystać z broni specjalnej, którą ten oddział posiada, no to analogicznie trzeba by rozstawić CKM-a, który kosztuje 20 i dopiero wtedy można strzelać, co kosztuje 40. Mało tego, żeby rozstawiać ciężką broń, trzeba kucnąć, tak? Czyli mało tego, musiałbym się ruszyć tutaj, tak? Gdzieś 38, nawet nie, to za dużo. Jedno pole mógłbym wykonać, jeden ruch, jednego heksa zawsze chcę mówić, jeden kwadracik, żeby kucnąć, rozstawić CKM-a i oddać strzał, bo w sumie to kosztuje 70, czyli musiałbym tutaj mieć 70 punktów akcji. No, tutaj jeszcze moglibyśmy się ruszyć po skosie, prawda? Wtedy byśmy mogli ruszyć się, kucnąć, rozstawić broń oraz oddać strzał.
Teraz creme de la creme najprawdopodobniej dla większości z Was tego materiału, tego poradnika, czyli wszystko o broni. To jak działa szansa na trafienie, jak to jest liczone, jak jest zasięg, do czego służy szybkostrzelność, etc. Wszystko to jest ze sobą, powiedzmy, powiązane. Zacznijmy najpierw od podstaw, czyli od celności. Ja o tym mówiłem w poprzednich materiałach, ale w tym, z tego, że jest to poradnik o walce, też wypada o tym wspomnieć. Każda broń ma swoją własną celność i każda broń określa tą celność wykresem. Tutaj na samym dole widzicie obok kursora po lewej stronie zielony wykresik, czerwony wykresik i jeszcze taki ten biały cały diagramek, prawda? Nie jestem w stanie najechać na to kursorem, niestety nie wprowadzili tutaj blokowania tego wyskakującego okienka, ale myślę, że damy radę. Jeżeli sobie weźmiemy broń piechoty, ten SPC, cały karabin, mamy napisane jego statystyki: zasięg 8, uszkodzenia wytrzymałości 9, pancerza 10, przebicie pancerza 25, zdławienie 2, trafione elementy 1, szybkostrzelność 2. Skupmy się najpierw na tej celności. Na wykresie macie od jedynki do ósemki, ponieważ zasięg jest 8, określany tą pionową przerywaną kreską, to jest maksymalny zasięg, na jaki broń jest w stanie trafić. Zielone, no to określa celność, czerwone obrażenia, czyli uszkodzenie wytrzymałości. Oznacza to, że najwięcej obrażeń zadamy z odległości jednego pola, najmniej z odległości maksymalnego zasięgu. Tak zwany pik celności, czyli tam, gdzie ta broń jest najbardziej precyzyjna, znajduje się na 1, 2, 3, na czwartej kreseczce, czyli na 4 pola. To jest najlepsza celność tej broni. Tak określone jest, no widzicie szczyt po prostu tych dwóch zielonych kresek. Żeby to zobrazować, weźmy sobie, zaznaczmy, że chcielibyśmy strzelić, tak? No niestety trafiła się mapa pustyni, więc, ale mam nadzieję, że to będzie dobrze widoczne. Zasięg broni maksymalny określony jest tutaj przez te takie, przez to podkreślone, czy obwódkę pola, tak to nazwijmy. Jak sobie policzymy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dokładnie 8 pól od naszego oddziału, maksymalny zasięg tej broni. Czyli gdybyśmy chcieli zobaczyć, gdzie jest największa celność, najlepsza na czwartym polu, już to ustaliliśmy, 1, 2, 3, 4, czyli gdyby tutaj jakiś oddział przeciwnika stał, no to celność nasza jest po prostu w tym miejscu największa. Dobra, celność omówiona, lecimy dalej. Szybkostrzelność, moi drodzy, bo to może Was, z tego co widziałem w komentarzu, najbardziej interesować. Szybkostrzelność oznacza ilość strzał czy ilość strzałów, jakie oddaje jedna jednostka w oddziale na atak.
Czyli jeżeli ja posiadam, dobra, to jest zły przykład, zły oddział, do niego zaraz wrócimy, bo on ma ciężką broń.
Major.
Jeżeli mam 4 jednostki w oddziale, prawda, na broni jest napisane szybkostrzelność 2, oznacza to, że każdy członek tego oddziału podczas jednego ataku odda 2 strzały. Czyli mam 4 jednostki w oddziale, każda oddaje po 2 strzały, to na jeden atak przypada 8 pocisków. Innymi słowy, im większa szybkostrzelność, tym więcej obrażeń jesteśmy w stanie zadać i żeby to jeszcze bardziej zwiększyć, to dokładamy po prostu więcej członków oddziału. Skoro oddział może maksymalnie posiadać 9 jednostek, bo mamy lidera plus jeszcze 8 rekrutów, których możemy przypisać, gdyby tu było 9, no to mielibyśmy 18 strzałów na atak zamiast tych 8, tak? Czyli ponad dwukrotnie więcej. Wiemy wtedy, że obrażenia są zadawane zdecydowanie większe. Dalej. Jeżeli chodzi o szybkostrzelność, dlaczego chciałem ten oddział zostawić? Broń specjalna, moi drodzy, rządzi się swoimi innymi prawami. I jak widzicie tutaj wizualnie jest to nawet fajnie przedstawione. Każdy członek oddziału wyposażany jest w broń podstawową, czyli broń piechoty. Czyli w tym wypadku SPC, w tym wypadku broń piechoty WOM, tak?
Eyes open.
KBKR WOM. Jeżeli zdecydujemy się na wyposażenie oddziału w broń specjalną, jeden, jeszcze raz, jeden członek oddziału zastępuje broń piechoty bronią specjalną, co zresztą tutaj widzicie. W tym wypadku jest to nasz lider i najprawdopodobniej najczęściej jest to lider, który tą broń specjalną posiada. I teraz szybkostrzelność w tym wypadku oznacza no dokładnie to, co jest napisane. Jest napisane w CKM 12, oznacza to, że podczas jednego ataku wystrzelimy 12 pocisków, nie więcej. Dlaczego? No bo wiadomo, jedna osoba posiada broń, dlatego jest 12. Nie mnożymy, znaczy mnożymy przez jeden, no bo jeden chłop ma, tak? Gdybyśmy chcieli sobie policzyć dla takiego oddziału strzelanie z broni piechoty, no to mamy wtedy szybkostrzelność 2, tak? I pomimo tego, że tutaj mamy 4 jednostki w oddziale, mnożylibyśmy przez 3, ponieważ 3 osoby posiadają broń, tą piechotę, broń podstawową. Jeden członek jest wyłączony z tego, bo posiada po prostu CKM.
I think I packed too many beers.
Dobra, jak już omówiliśmy sobie zasięg danej broni i gdzie jest pik celności, omówiliśmy sobie, czym jest szybkostrzelność, jesteśmy w stanie teraz policzyć celność. Bezpośrednio, jak celność wypada. Teraz każdy oddział ma swoją własną statystykę celności. W przypadku Pajka, proszę bardzo, tutaj najeżdżamy, celność jest 72%, to są procenty. W przypadku Derby jest to 84% aż celności.
Eyes open.
W przypadku tutaj Techa 74%.
Ale oczywiście byłoby za pięknie, gdyby to 84 było stałe. Do celności tej kulminacji, w sensie kulminacji celności, bierzemy sobie celność podstawową, czyli właśnie tą 84 w przypadku Darby. Dodajemy modyfikatory broni i umiejętności, jeżeli takowe posiadamy. Popatrzmy, czy tutaj coś zwiększa. No tylko dyscyplinę, tutaj ma zwiększoną amunicję, czyli można przyjąć, że modyfikatory broni i umiejętności w jej przypadku wynoszą 0, czyli nadal mamy 84%. Jeżeli mamy pik celności, znaczy pik zasięgu, przepraszam, broni łom na polach 5, 6, 7, na siódmym polu, czyli chcielibyśmy oddać strzał 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tutaj, tak? Mamy karę za odległość wynoszącą 0. W sensie nie mamy kary za odległość, tak? Czyli 84% w wypadku tego jednego pola jest jak najbardziej trafna, bo nie mamy żadnych modyfikatorów broni, nie mamy kary za odległość, czyli dokładność końcowa wynosi 84%. I teraz ile pocisków trafi z tych wszystkich, które są oddawane przez ten oddział? 4 jednostki w oddziale razy 2 to jest 8, no i 84% z tych 8. To daje mniej więcej 7 pocisków na atak gwarancji, że trafi w oddział. Kara za odległość, jeżeli strzelamy poza pik celności danej broni, wynosi 6% na kafelek powyżej idealnego zasięgu. Nie jest nigdzie opisane, nie znalazłem takiej informacji, jak to jest w przypadku, gdy jest poniżej idealnego zasięgu, to tutaj podkreślę. Wydaje mi się na logikę, że nie powinno być kar za to, ale jakiś modyfikator powinien być, znaczy może ta kara powinna być mniejsza. W każdym razie powyżej idealnego zasięgu kara wynosi 6, czyli gdybyśmy chcieli strzelić tutaj, kara by była 6%, tak? Gdybyśmy chcieli tutaj, kara 12%, czyli 84 minus 12 daje nam 72% szansy na trafienie i 72% wtedy z tych 12 strzał, no to ile to by wyszło? Nie, no około 5, może 6, tak sprawiłoby to, że nie trafimy, w sensie, że trafi 6 pocisków, bodaj tak na szybko licząc. Dobra, teorię mamy omówioną, wiemy wszystko, jak działa, teraz pora na praktykę, czyli ruszymy w przód mapy w poszukiwaniu przeciwników, żeby opisywać i sprawdzić wszystko w praktyce. Mamy pierwszego przeciwnika, moi drodzy, fajnie się składa, bo sobie na jego przykładzie omówimy też jakieś tam podstawy. Każda jednostka, każdy wrogi oddział jest określony, jego rodzaj jest określony odpowiednią ikonką znajdującą się tutaj obok tego paska. Analogicznie oni też mają pasek tego przygwożdżenia, tak, czyli supresji, czy tam suppression, pasek pancerza oraz pasek życia, czy pasek po prostu ilości jednostek w oddziale. Jak już wiemy, jak działa szybkostrzelność, prawda, no to jesteśmy w stanie sobie też wyobrazić, że im mniej członków mamy w oddziale, jakich stracimy podczas bitwy, czy przeciwnik jak straci podczas walki jednostki w oddziale, tym wtedy zadają mniej obrażeń. Jak sobie najedziemy na oddział przeciwny, po prawej stronie ekranu, mówię, nie jestem w stanie tego zablokować, pojawia się opis harpia obcych, niewielkie latające stworzenie, no i najczęściej jest pokazane też wyposażenie danego oddziału. W przypadku obcych może jest to nie do końca istotne, ale w przypadku na przykład piratów, tak, czyli ludzi już jak najbardziej, ponieważ będziecie mogli sobie wtedy wyczytać, czy oddział posiada wyrzutnie rakiet, żeby na przykład pojazdem za blisko takiego oddziału nie podjeżdżać, lub żeby skupić się bardziej na tamtych, żeby pojazdu po prostu nie stracić.
Awaiting orders, Major.
To jest wyposażenie gruczały kseno, chitynowe płytki, tak jest. Jak najedziemy sobie kursorkiem na taki przeciwny oddział, mamy pokazane na czerwonym polu, w sensie czerwone pole określa zasięg ataku danej jednostki. Jeżeli naciśniemy guzik R, dodatkowo mamy białe pole, nie wiem, czy to widać, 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 wyłączone R, włączone R, białe pole, które pokazuje, jak daleko ten oddział jest się w stanie poruszyć. Ale pamiętajcie, że tak jak i my musimy wykorzystywać nasze punkty akcji, żeby się poruszyć i oddać strzał, tak samo i przeciwnik. Czyli gdyby ten oddział chciał się ruszyć tutaj, najprawdopodobniej żadnego ataku nie wykona. Gdyby chciał się ruszyć no tutaj, najprawdopodobniej już będzie mógł strzelić. Tylko czy będzie w zasięgu? 1, 2, 3, 4 pola ma zasięg, rusz się tutaj, 1, 2, 3, 4, no nie, będziemy nadal jeszcze bezpieczni. Dobra, robale się delikatnie przesunęły gdzieś w bok, to teraz możemy sobie omówić mechanikę, słuchajcie, osłon. Jak działa? No jest stosunkowo prosta. Ja jeszcze tutaj widzę, że zmienili na release Early Accessu troszeczkę oznaczenie tego, wątpię, żeby to się zmieniło pod kątem wartości. Mianowicie wcześniej mieliśmy pustą osłonę, połówkę osłony i całą osłonę. Teraz to zmienili, że mamy 1/3, 2/3 i 3/3. Myślę, że to może być bardziej przejrzyste, ale jak się okaże się to w praktyce, zobaczymy. No to mam oddział, który jest wysunięty na otwartym polu, żeby uniknąć obrażeń i go troszeczkę schować. To jest oddział, który posiada broń dobrą na krótki zasięg. Ja panem Limem ruszę się tutaj, co mi zajmie 45 punktów ruchu. Dobra, są skitrani mniej więcej, są osłonieni, więc w miarę są bezpieczni. Zostało mi jeszcze 55. Mogę strzelić za 30, no ale są kurczę ponad mój zasięg maksymalny. Nawet nie optymalny, tylko maksymalny. Mówię, to jest broń na krótki zasięg, ale w tym akurat wypadku ma dodatkowy strzał, strzał ogniem samopowtarzalny dla większej celności. Spadek celności o 1 zwiększa celność o 5, liczba powtórzeń 2 na każdorazowe użycie. Bierzemy sobie nasz karabinek i jesteśmy w stanie teraz dzięki temu trafić w ten oddział, ponieważ zasięg jest większy.
Dobra. Jak widzicie, ruch w tej grze odbywa się naprzemiennie. Najpierw my wykonujemy akcję jednym oddziałem, potem jest przeciwnik. Potem my, potem przeciwnik, potem my, potem przeciwnik. I liczba postaci, które zostały, w sensie do zakończenia rundy, musimy wykonać ruch każdą z naszych postaci, żeby runda się skończyła, tak samo jak i każdą postacią, każdą jednostką musi się ruszyć przeciwnik. Ilość jednostek czy oddziałów, które jeszcze posiadają ruchy, które wykonały, jest mniej więcej tutaj pokazana graficznie. Tak, to wyszarzane pole. Jak całe to niebieskie naszych Marines będzie na szaro, oznacza to, że ruszyliśmy się wszystkimi i analogicznie, jeżeli obcy ruszą, wykonają ruch wszystkimi, to też będzie całe wyszarzone. Tutaj ta wartość określa rundę, która aktualnie ma miejsce. Jesteśmy podczas trzeciej rundy. Żeby tu się pojawiła czwórka, każdy z naszych oddziałów i każdy z oddziałów przeciwnika musi skończyć swój ruch. Sprawdźmy jeszcze sobie w praktyce, jak ta celność i penetracja i tak dalej działają. Mamy tutaj te owady się ruszyły za osłonę. Tak jest. Jakbym chciał stąd atakować, wybieramy sobie jedynkę, zaznaczamy. Widzicie, podświetla się tutaj ta konkretnie osłonka. Robi się po prostu większa. Oznacza to, że właśnie tutaj następuje kara do celności za osłonę, że są chronieni z tego kąta.
Still clearing the AO, Major!
No i musimy wykorzystać sobie to geometrycznie, w głowie sobie ułożyć, gdzie będą wystawieni najbardziej. No to jak widzimy, gdybym się chciał ruszyć tutaj, widzę, że osłona jest z tej strony i z tej strony, tu jest goła, tu jest goła, czyli wiem, że tu z tej strony i z tej ten oddział w ogóle nie jest chroniony przez żadną osłonę. No to teraz skombinuję, jak zadać maksymalny damage. Moja broń pik celności ma przy dwójce, tak, przy dwóch polach. Jak zrobić dwójkę? Od nich 1, 2, czyli tutaj musiałbym stać. Czy mogę? Ruszyć się mogę. Czy zostanie mi wystarczająca ilość punktów akcji, żeby atak wykonać? Zostanie, bo będę miał 55. Jeden strzał z tej broni kosztuje 40. No to cyk. Podchodzimy, klikamy, namierzamy. Średnia celność, bo ten oddział jest specjalny, bo latają po prostu. No ważki latają, ale nie ma tego, przynajmniej ja jeszcze nie znalazłem nigdzie określeń, gdzie i za ile kara do tego jest, przez to, że oddział jest latający. No to sobie klikamy, pyk. Cały oddział wybity, bardzo dobra broń na krótki zasięg, przebicie pancerza też dosyć niezłe.
Good job. Medals don't earn themselves.
Chociaż nie, przebicie pancerza ma słabe, ale wynosi o 15, tyle samo co ważka obcych. A, bo przebicie pancerza, jeszcze tak pokrótce powiem, jeżeli broń ma przebicie pancerza na poziomie 15, wasz przeciwnik ma pancerz na wysokości 15, wtedy wszystko ładnie, pięknie wchodzi jak masełko. Na koniec pamiętajcie jeszcze, żeby brać ze sobą odpowiednią ilość amunicji, ponieważ jest ona dosyć ograniczona. Ile możecie oddać strzałów, jest zawsze określone tutaj wartością liczbową przy waszej broni, przy ataku z tejże broni. Dobra, drodzy widzowie, to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że komuś pomogę, że coś niecoś wytłumaczyłem i będzie się wam grało teraz zdecydowanie przyjemniej. Ja w MENACE jestem bardzo wkręcony, więc na pewno jeszcze nie jeden film, a może nawet i stream z tej produkcji się pojawi. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym lub innymi grami strategicznymi, zachęcam do subskrypcji i będę wdzięczny też za lajka, jeżeli pomogło. Dzięki, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa!